Możemy już zacząć. Nie wiem, czy mnie słychać. Czy mnie nie słychać jeszcze? Bo już słychać. To witam bardzo serdecznie. Trochę się stresuję, pierwsza transmisja moja na YouTubie w Małomicach. Widzę, że jest około 6 osób. Jak można dać znać, czy mnie słychać na czacie, coś napisać. Jest, chyba jest. Nazywam się Konrad Jasiewicz, jak można też zobaczyć na YouTubie. Jestem księdzem w Małomicach, księdzem wikariuszem. Wraz z księdzem proboszczem posługujemy w parafii Małomice zielonogórsko-gorzowskiej. Sam pomysł na to dzisiejsze spotkanie wziął się stąd, że byłem na rekolekcjach w Gdyni, rekolekcje kapłańskie u ojców jezuitów i na jednej z modlitw, kiedy medytowałem nad Pismem Świętym, nad Bożym Słowem, po prostu się pojawił taka myśl, taki pomysł, żebym właśnie zorganizował taką modlitwę wstawienniczą, ale online. Przed komputerami u siebie w domu czujemy też się bardziej swobodnie, nie jesteśmy tak bardzo skrępowani, jak w miejscach może gdzieś publicznych, może w kościołach. I to też pomaga nam w modlitwie. Chciałbym, żeby to dzisiejsze spotkanie nasze właśnie opierało się na modlitwie, na spotkaniu z Panem Bogiem. Ja osobiście wierzę w to, że Pan Jezus uzdrawia nas każdego dnia. Wierzę w to, że Pan Jezus dzisiaj może dotknąć naszych serc, że może uzdrowić w nas to wszystko, co jest w nas chore. Nasze serca, nasze dusze, nasze umysły, nawet nasze ciała. I też jestem głęboko przekonany, że Pan Jezus dzisiaj chce każdemu z nas tutaj na tym kanale, na tej transmisji dać swój pokój. Pan Jezus mówi o sobie, że jest księciem pokoju, czyli jest tym, który na początku chce dać pokój każdemu z nas. Uczniowie pierwsze co od Pana Jezusa to otrzymali pokój. Ja również też pamiętam swoje początki takiej świadomej drogi w wierze. To jeszcze było przed seminarium, jak mieszkałem w Poznaniu. Chociaż wychowałem się w rodzinie chrześcijańskiej, katolickiej, mama katechetka. Odkąd pamiętam, chodziłem do kościoła, ale jeżeli chodzi o doświadczenie spotkania z Panem Jezusem, doświadczenie Jego przyjaźni, to tego nie miałem. Dopiero jak miałem 23 lata, takiego spotkania doświadczyłem, które odmieniło moje życie, bo doświadczyłem wsparcia, Jego wsparcia. Wszyscy mamy jakichś przyjaciół, mamy też osoby, które lubimy i wiemy, co się dzieje, jak na przykład się spotykamy z przyjacielem. Przyjaciel nas może podnieść, może nam dać coś mądrego, jakąś mądrą radę, może nas pokierować. I podobnie jest z Panem Jezusem. On jest chyba takim naszym najlepszym, największym, najsilniejszym przyjacielem, bo ma władzę nad całym światem, również nad złem, które się dzieje. I ma też władzę, żeby w naszym sercu się pojawił pokój. Więc teraz zapraszam Ciebie do tego, żebyś otworzył swoje serce, żebyś otworzyła swoje serce na przychodzącego Pana. Ja w to wierzę osobiście, jako ksiądz, mając święcenia też kapłańskie, że Pan Jezus dzisiaj jest z nami, bo Go do tego zaprosiliśmy, jest z nami, bo będziemy się dzisiaj modlili i prosili o ważne rzeczy dla nas. Widzę, że tam też na czacie się odzywacie, czyli mnie słychać. Widzę kciuki w górę. Można też pisać swoje intencje, w jakich się mamy dzisiaj pomodlić. A Pan Jezus będzie też działał, będzie robił też swoje. Chociaż Go nie widzimy, chociaż Go nie słyszymy, to jest bardzo aktywny. Bardzo aktywny jest. Im bardziej schodzimy na modlitwie w głębi swojego serca, tym bardziej możemy Go doświadczyć. Im bardziej schodzimy głębiej na modlitwie, im bardziej stajemy się pokorni, tym możemy dostrzec Jego działanie w nas.
Panie Jezu, powierzam teraz Tobie każdą osobę, każdego mężczyznę, każdą kobietę, która teraz tutaj, Panie Jezu, jest na tej transmisji, która, Panie Jezu, weszła na ten kanał, weszła, Panie Jezu, na tę modlitwę. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś tutaj teraz z nami. Dzięki Ci, Panie, że jesteś taki hojny, że jesteś naszym najlepszym przyjacielem. Ja teraz, Panie Jezu, powierzam Tobie każdą osobę, która łączy się teraz z nami na modlitwie, która się, Panie Jezu, łączy ze mną na modlitwie. Dziękuję Ci, Panie, za każdą osobę, która na tej transmisji teraz jest. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za serce każdej z tych osób. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za wszystkie prośby, które mają, z którymi przychodzą, Panie Jezu, na modlitwę do Ciebie. Panie, powierzam Ci wszystkie problemy moich braci, moich sióstr. Powierzam Ci, Panie Jezu, to wszystko, o co chcą Ciebie prosić. Proszę Cię, Panie Jezu, abyś dał im wiarę w to, że jesteś przy nich, żebyś, Panie Jezu, dał im wiarę w to, że wysłuchasz ich próśb. Tak, Panie Jezu, jest z Tobą, z Twoim działaniem, że Ty wysłuchujesz naszych próśb, że Ty, Panie Jezu, nie zostawiasz żadnej naszej modlitwy niewysłuchanej. Dzięki Ci, Panie, że jesteś, dzięki Ci, Panie, że dajesz nam swojego Ducha Świętego. Duchu Święty, zapraszamy Cię, bądź z nami, Duchu Święty. Prosimy Cię, Duchu Święty, żebyś dawał nam teraz swoje owoce, swoje dary. Duchu Święty, prosimy Cię o Twoje owoce, Twoje dary w imię Jezusa Chrystusa. Panie, dziękuję Ci, że za każdego z nas umarłeś na krzyżu, że Pan Jezu z Golgoty, tam z Twojej męki, z Twojej śmierci do dzisiaj, już ponad 2000 lat, Panie, ze swojego serca wylewasz na nas zdroje łask. Dziękuję Ci, Panie, że dzisiaj chcesz dać nam swój pokój, że dzisiaj, Panie Jezu, chcesz sprawić, że wszystkie rany naszych serc będą zagojone, zabliźnione. Dzięki Ci, Panie, że dajesz nam swoje słowo. Zachęcam Ciebie, żebyś też pomodlił się, żebyś się pomodliła swoimi słowami. Nie musi być wcale głośno, ale po prostu zacznij się modlić. Otwórz swoje usta, jak masz taką możliwość. Po prostu mów do Pana Jezusa, a On to słyszy wszystko.
Modlitwa, mówienie nam pomaga otworzyć nasze serce. Tak często nasze serca są zblokowane, zablokowane na Pana Jezusa, bo się nie odzywamy, bo nie mówimy do Niego. A jak otwieramy nasze usta, to otwiera się nasze serce i Pan Jezus też ma do nas łatwy dostęp. Tak bardzo bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Możemy teraz też się pomodlić tą pieśnią, która teraz też pojawi się na naszych ekranach. Ta pieśń.
Do Ciebie, Panie, woła dusza moja. Tęskni ciało me, gdy nie ma Cię, moje serce ogarnia lęk. Przyjdź, dotknij mnie, rozraduj mnie. Do Ciebie, Panie, woła dusza moja. Tęskni ciało me, gdy nie ma Cię, moje serce ogarnia lęk. Przyjdź, dotknij mnie, rozraduj mnie. Jezu, pragnę blisko Ciebie być. Jezu, w Twych ramionach się skryć. Słodycz poznawać co dnia, przy sercu Twym trwać. Jezu, pragnę blisko Ciebie być. Jezu, w Twych ramionach się skryć, słodycz Twą poznawać co dnia, przy sercu Twym trwać. Do Ciebie, Panie. Słodycz Twą poznawać co dnia, przy sercu Twym trwać. Jezu, pragnę blisko Ciebie być. Jezu, w Twych ramionach się skryć, słodycz Twą poznawać co dnia, przy sercu Twym trwać. Jezu, pragnę blisko Ciebie być. Jezu, w Twych ramionach się skryć, słodycz Twą poznawać co dnia, przy sercu Twym.
Widzę, że jest z nami Bartek Kowalczyk, Edyta, Monika, Joanna. Pozdrawiam też wszystkich obecnych. Możemy dalej się też modlić, możemy dalej też uwielbiać Pana Jezusa. On z nami tutaj jest, On też chce dawać nam to wszystko, co jest nam potrzebne. Dzięki Ci, Panie, że jesteś tutaj z nami. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że podnosisz nasze serca. Dziękuję Ci, Panie, że wlewasz w nasze serca pokój. Pokój, Panie Jezu, który sprawia, że wszystko, co jest w nas słabe, wszystkie nasze choroby, jakich doświadczamy, wszystko, co się dzieje na zewnątrz nas, Panie Jezu, jest słabsze od Twojego pokoju. Dzięki Ci, Panie, że dajesz nam to wszystko, co jest nam potrzebne do życia. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś naszym najlepszym przyjacielem. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że chcesz nas dalej błogosławić. Dzięki Ci, Panie, że chcesz nas dalej prowadzić. Dziękuję Ci, Panie, że jak w tej pieśni jesteś dla nas dobry, że jesteś naszym, Panie Jezu, przyjacielem. Dziękuję Ci, Panie, że dajesz nam wszystkie nasze potrzebne łaski. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś pobłogosławił wszystkich tutaj teraz, którzy się łączą na tym czacie. Proszę Cię, Panie, żebyś dał im to wszystko, co jest im potrzebne do szczęścia. Proszę Cię, Panie, żebyś dał im swój pokój. Proszę Cię, Panie, żebyś wziął ich serca w swoje dłonie, żebyś, Panie, wziął ich ciała w swoje dłonie, wszystkie choroby, Panie Jezu, które noszą, wszystkie choroby ciała, wszystkie choroby, Panie Jezu, umysłu. Dzięki Ci, Panie, że jesteś tutaj z nami. Dziękuję Ci, Panie, że chcesz nas uzdrawiać. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że każdego z nas tutaj prowadzisz do tej modlitwie. Dzięki Ci, Panie, że każdy z nas może mieć z Tobą, Panie Jezu, indywidualną relację. Dzięki Ci, Panie, że do każdego z nas teraz mówisz. Dziękuję Ci, Panie, że znasz wszystkie nasze troski, wszystkie nasze niepokoje. Dzięki Ci, Panie, że widzisz stan naszego serca, stan naszej duszy. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że się nie boisz naszych grzechów. Zobacz, Panie Jezu, na każdego z nas. Zobacz, Panie Jezu, historię każdego z nas. Ty, Panie Jezu, znasz nasze życie. Chociaż tak często, Panie Jezu, my Ciebie nie widzieliśmy w naszym życiu.
To Ty, Panie, zawsze z nami byłeś. Proszę Cię, Panie, żebyś uzdrowił historię życia tych osób, które były zranione w swojej przeszłości, w swoim życiu. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś dał łaskę uzdrowienia tym wszystkim, którzy doświadczyli zranienia w swoim życiu. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś pomógł zrozumieć, żebyś pomógł też zaakceptować, żebyś, Panie Jezu, dał pokój tym wszystkim, którzy zostali w swojej przeszłości, być może w swoim dzieciństwie, w swojej młodości zranieni. Wtedy, Panie Jezu, kiedy byli bardzo wrażliwi na słowa, na gesty, na czynności innych ludzi. Proszę Cię, Panie, żebyś dał im pokój. Panie Jezu, w Twoje imię teraz, Panie Jezu, proszę Cię o uzdrowienie tych wszystkich serc, Panie Jezu, które nie mogą sobie poradzić z tymi wydarzeniami, z tą historią, z tymi złymi, Panie Jezu, wspomnieniami z przeszłości. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś dotknął te wszystkie osoby, żebyś, Panie Jezu, uzdrowił te wszystkie osoby, które doświadczyły zranienia w swojej przeszłości, w dzieciństwie. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że nas prowadzisz. Dzięki Ci, Panie, że dajesz nam to wszystko, co jest dzisiaj potrzebne. Powierzam Ci, Panie Jezu, te wszystkie osoby, które teraz rozeznają, co robić w życiu. Powierzam Ci, Panie Jezu, tych wszystkich, którzy zadają sobie pytanie, co dalej robić w życiu, w którą stronę iść, jaki kierunek studiować, jaką pracę, Panie Jezu, podjąć. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś pokazał im, co mają robić w życiu. Proszę Cię, Panie, za tymi wszystkimi, którym brakuje pokory, którzy, Panie Jezu, szukają pokory. Proszę Cię, Panie, żebyś dał im pokorę, żebyś pokazał, Panie Jezu, jak to jest być człowiekiem pokornym. Pokora, Panie Jezu, jest również Twoim darem, Twoją łaską. Ty jesteś, Panie, dla nas takim przykładem pokory, wisząc na krzyżu. Dobrowolnie, Panie Jezu, pokazałeś nam, czym jest pokora. Proszę Cię, Panie, żebyś dotknął tych wszystkich, którzy chorują na różnego rodzaju choroby. Proszę Cię, Panie Jezu, żebyś uzdrowił tych wszystkich, którzy, Panie Jezu, proszą o zdrowie dla siebie, dla innych osób, dla innych ludzi. Panie Jezu, proszę Cię w Twoje imię, żebyś uzdrowił tych wszystkich, którzy się źle mają, którzy, Panie Jezu, chorują na choroby żołądka, na choroby jelit. Proszę Cię, Panie Jezu, żeby Ci wszyscy, którzy mają problemy z układem pokarmowym, żeby, Panie Jezu, doświadczyli Twojego uzdrowienia. Panie Jezu, zanurzam te wszystkie chore osoby w Twojej najdroższej krwi. Proszę Cię, Panie, o pokój dla nich. Powierzam Ci, Panie Jezu, tych wszystkich, którzy być może zmagają się z jakimiś chorobami psychicznymi. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie osoby, które mają problemy ze swoją emocjonalnością. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś z nami. Dziękuję Ci, Panie, że nas, Panie Jezu, ochraniasz. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że nadal nad nami czuwasz. Dzięki Ci, Panie, że każdy z nas, Panie Jezu, jest w Twoich rękach. Powierzam Ci, Panie Jezu, całą Polskę. Powierzam Ci, Panie Jezu, cały świat. Proszę Cię, Panie Jezu, o pokój na świecie. Proszę Cię, Panie Jezu, żeby tam wszędzie, gdzie się dzieje teraz, Panie Jezu, wojna. Proszę Cię, Panie Jezu, z tymi wszystkimi teraz wydarzeniami, które się dzieją, które teraz nas niepokoją, niepokoją też, Panie Jezu, innych ludzi. Powierzam Ci, Panie Jezu, wszystkie miejsca tych wszystkich ludzi, Panie Jezu, którzy teraz doświadczają skutków wojny. Amen. Będziemy już kończyli. Życzę Wam dobrego wieczoru. Jeszcze na koniec Wam pobłogosławię. Też jeszcze możecie napisać intencje, z którymi przychodzicie. Też będę Was miał na modlitwie w sercu. Dziękuję za wspólną modlitwę. Też proszę Was o modlitwę za siebie, tutaj za moją parafią, za moimi parafianami. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Z Bogiem. Dobrego wieczoru.